Gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierp sierść, zgiełk i giełka len, kiełk i giełda hen, pełki mgiełka serc perściędy. <clears throat> Jeszcze raz. Gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierp sierść, zgiełk i giełka len, kiełk i giełda hen, pełki mgiełka serc perściędy. To jest mój wyraz troski o swój o ojczysty język polski. Mozolna musztra słów, by język zdrów bezbłędnie moje słowa niósł. Ze sceny, estrady, ekranów i stąd wargowo, zębowo, eliminując błąd. Więc gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierp sierść, zgiełk i giełka len, kiełk i giełda hen, pełki mgiełka serc perściędy. Bo, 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 bo. Dźwięków powstawanie to wprawianie jest powietrza cząstek drganie. Poprzez nasadzę krtań dziś był do drgania, aż w końcu poprzez dwie z trzech jam. Gardłowa, nosowa i ustna. A w tej jamie zaranie artykulacja ma. Więc gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierp sierść, zgiełk i giełka len, kiełk i giełda hen, pełki mgiełka serce perściędy. Szybciej. Gęba kępa kędy, dęba pęka tędy, rębacz stęka zęby, treść sierp sierść, zgiełk i giełka len, kiełk i giełda hen, pełki mgiełka serce perściędy. A teraz państwo! To nie jest trudne, nie trudne, nie trudne, nie trudne, ale nudne.